Oficjalnie rozpoczynamy wakacje, więc tak, można zająć się czytaniem. Tak często pytaliście mnie o to, kiedy odbędzie się kolejna edycja maratonu czytelniczego 7readup, że w końcu uległam i zrobiłam ostatnio na Facebooku, i jeżeli jeszcze nie lubicie, to wiecie, polubcie, żeby być na bieżąco. Zrobiłam głosowanie i dzięki temu demokratyczną większością wybraliście termin wakacyjnej edycji. I w ten sposób mobilizować się do czytania oraz likwidować nasze czytelnicze zaległości będziemy między 2 a 8 lipca. No szalony początek wakacji się szykuje. Przypominam zasady. Przez wskazaną liczbę dni staramy się czytać jak najwięcej. Polecam zapisywać sobie codziennie, ile stron udało się przeczytać. I głównym zadaniem jest przeczytanie takiej liczby książek, która da nam łączną grubość grzbietów 7 cm. Bo ta siódemka w tytule jest nie bez powodu. Nie tylko ze względu na 7 dni. Boska liczba. I to jest ta prostsza wersja, ale można jeszcze spróbować swoich sił w wersji bardziej hardkorowej i trudniejszej, czyli zmierzyć się z wyzwaniami. Wyzwaniami! Wyzwaniami! W tym roku rzeczywiście postawiłam na mobilizowanie się i innych do czytania, bowiem tak, w tej edycji będziemy zachęcać do czytania innych, polecać literaturę oraz przekraczać swoje pewne własne bariery czytelnicze. Dlatego też wszystkie wyzwania będą właśnie z tą mobilizacją do literatury związane. Oczywiście kolejność wykonywania wyzwań oraz ilość jest dowolna, a wyzwania prezentują się następująco. Rzadki gatunek. Przeczytaj książkę z gatunku, po który nie sięgasz zbyt często. Ja wybrałam klasykę, której czytam zdecydowanie za mało i w tym roku postanowiłam to zmienić. Prawdopodobnie wezmę się za Dumę i Uprzedzenie, bo wstyd przyznać, jeszcze jej nie czytałam, ale mam na swojej półce kilka innych klasyków, więc zobaczymy, na co w ostateczności i finalnie się zdecyduję. Do dna! Dokończ wreszcie rozpoczętą x lat temu serię. Do tej kategorii mogłabym wybrać średnio co trzecią książkę z półki. Serio. Postawiłam jednak na Moje serce w dwóch światach, czyli trzeci tom Zanim się pojawiłeś, więc pewnie znowu będę ryczeć. Bądź na czasie i sięgnij po książkę, która została wydana w ciągu ostatnich 3 miesięcy. Przyznam się nieśmiało, że poczyniłam ostatnio pewien zakup i mam nadzieję, że to piękne Kirke w tej twardej oprawie zdąży do mnie dotrzeć przed rozpoczęciem maratonu, bo właśnie tę książkę chciałabym przeczytać. Na spółkę. Przeczytaj książkę z kimś. Zachęć go do lektury, czytajcie w tym samym czasie i czerpcie radość z możliwości dzielenia się wrażeniami w czasie rzeczywistym.
Nie lubię szkoły! Sięgnij po lekturę, tym razem dla przyjemności. U mnie pewnie będzie to Duma i Uprzedzenie, bo to chyba jest lektura. Albo może zrobię sobie powtórkę z Sofoklesem, albo z Molierem, albo znajdę coś innego, co na pewno jest lekturą i mam to w domu. <laughs> Niech los zdecyduje. Przeczytaj coś, co swoimi rekomendacjami poleci Ci Lubimy Czytać lub Goodreads. Ja już uczyniłam taki film i on teraz wyświetla się Wam w karcie na górze ekranu, więc zdecyduję się prawdopodobnie na jedną z tamtych pozycji. Koniec czasu! Sięgnij po tytuł, który ciągle odkładasz na później. O tak, tu stanowczo pasuje Duma. Ale także Cinder, bo to jedna z tych powieści, którą narzuciło mi Goodreads we wspomnianym materiale. I tak odkładam i odkładam i chyba to już jest ten czas. Kim jesteś? Zapoznaj się z nowym dla siebie autorem. Więc może Duma, bo nie czytałam nic od tej pani Jane. Albo może Cinder, bo od niej też nic nie czytałam. No, to która z Was chętna? Naraz! Spróbuj przeczytać całą książkę w ciągu jednego dnia. Nie jestem w tym dobra, więc pewnie wybiorę coś cienkiego, żeby było mi łatwiej. <laughs> Mam za dużo zajęć. Ciągle coś robię. Jak tak można cały dzień siedzieć i czytać? Masz czytać! Po prostu zachęć kogoś do czytania. Porozmawiaj, podaruj książkę, zabierz na ekranizację do kina, a potem poleć papierowy pierwowzór. Spraw, by czytelnictwo w Polsce wzrosło. By było nas więcej. Czy coś. Ja od razu uprzedzam, że moje plany pewnie ulegną zmianie, bo ja to tak nigdy, wiecie, za chwilę pomyślę o czymś innym i przeczytam coś innego. Koniecznie dajcie znać, czy spróbujecie swoich sił w tym maratonie i na którą wersję się decydujecie, tą prostszą czy tą z wyzwaniami. W mediach społecznościowych dzielcie się swoimi TBR-ami oraz procesem czytania, kiedy już maraton się rozpocznie. Nie zapominajcie o hashtagu 7readup oraz o oznaczeniu wybrednej marudy, tak żebym mogła do Was zajrzeć i zobaczyć, jak Wam idzie. A na dziś to wszystko. Dziękuję, powodzenia życzę i do zobaczenia. Pa. Matko i córko, kogo ja oszukuję, że ja to przeczytam? Ja się odzwyczaiłam od czytania przez tą sesję. To nie wyjdzie. Mam tyle do czytania. To ja pójdę poglądać YouTube.